Tak, witam serdecznie. Ja w zastępstwie trenera, trener ma zapalenie płuc i nie czuje się najlepiej. Zapalenie oskrzeli, przepraszam. Ale także powiem tak, no zdawaliśmy sobie sprawę przed meczem, że Chrobry ma dosyć trudną sytuację, znalazł się tuż nad kreską i myślę, że te pierwsze minuty gdzieś było dużo nerwowości w ich grze, a nasze poczynania wyglądało to nieźle do tej sytuacji, której nie wykorzystaliśmy, bo to była 15 minuta, kiedy Kamil Adamek nie wykorzystał tej sytuacji sam na sam. I to, <coughs> jeśli chodzi o nasze aktywa, no to było wszystko. To był jeden z naszych słabszych, słabszych meczów i Chrobry nas kompletnie zdominował do przerwy, stworzył kilka sytuacji i myślę, że to 1-0 to jest taki dla nas najmniejszy wymiar kary.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Artur Dębowiak, Telewizja Master. Teraz pytam właśnie, ja rozumiem nastawienie jakby defensywne na początku, tak? I los wam sprzyjał, mogliście śmiało dać kupę kasy na tacę za to, że ta bramka nie pada do przerwy. No ale jak już ją straciliście, to nie było widać, żeby pana zawodnicy chcieli tą bramkę odrobić.
No tak, dzisiaj naprawdę no, wyglądaliśmy bardzo słabo. No. Muszę przyznać, że w tych wcześniejszych meczach, czy w tamtej rundzie, no to również straciliśmy, choćby nawet w ostatnim meczu straciliśmy bramkę już na początku w czwartej minucie, a byliśmy w stanie strzelić 3. Dzisiaj praktycznie nic nam nie wychodziło, nawet zmiany, które dokonaliśmy, niewiele, niewiele wniosły i nie wiem, na co to można zrzucić. Na pewno ta nasza dyspozycja dnia w dniu dzisiejszym to no, nie wyglądało to najlepiej i myślę, że ktoś, kto nas obserwuje od dłuższego czasu, musi to przyznać, że to był to nasz słaby mecz.
Dobry wieczór. Osiągnęliśmy cel, zdobyliśmy w końcu 3 punkty i myślę, że na te punkty dzisiaj zasłużyliśmy, bo wygraliśmy niezłe spotkanie. Ja chciałem pogratulować chłopakom za serce, które włożyli w dzisiejszym spotkaniu, bo dużo sił nas kosztował ten mecz. Oczywiście mieliśmy swoje sytuacje, które powinniśmy wcześniej zamienić na bramki, ale najważniejsze, że strzeliśmy tą jedną, która dała nam 3 punkty i dopisujemy do tych 23 te 3 punkty i regeneracja i jedziemy dalej. Nikt tutaj się nie zachłysnie tym, co mamy. Mamy zespół, który powinien grać lepiej, zdobyć więcej punktów, ale na pewno cieszy ten mały kroczek, jakim były te dzisiaj 3 punkty z dobrą drużyną, bo nie zapominajmy, Jastrzębie jest to Beniaminek, który gra bardzo solidnie. Wygrał ostatnie spotkanie z Odrą Odrą Opole. My dzisiaj zagraliśmy na niezłym poziomie. Myślę, że to było kluczem do dzisiejszego zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Pamiętam, trenerze, jak jesienią po jednym z meczów komplementowałem pana drużynę. Mówiłem, że chciałoby się, aby Chrobry w każdym meczu grał z takim zaangażowaniem jak wtedy, bo tam, nie pamiętam, który to był konkretnie, ale jeśli w kolejnych meczach Chrobry będzie grał tak jak dzisiaj, nie unikając walki o każdy metr, to spokojnie możecie być pewni raczej, że będziecie się piąć w górę tabeli i nie będziecie oglądać za siebie.
Tak, przed nami jeszcze 11 meczów, a dwa mecze pokazały, że jesteśmy inną drużyną niż na jesień. Ten mecz przegrany z Rakowem dość pechowo, ale już było widać, że jesteśmy inną drużyną. Dzisiaj też bardzo chcieliśmy. Widać było, że bardzo nam zależało. Dążyliśmy do tego celu i ten cel osiągnęliśmy.